Siemanko, z tej strony XCenot, a ze mną jest?
Minecraft Pixelcraft kropka p l.
Z, I nagramy już drugi odcinek z serii Zagrajmy w Minecraft Skyblock. Ostatni odcinek to był zajebisty duży fail. Na szczęście nasz kochany support serwera Damian sto pięć.
Diamond się nazywa, a nie!
Nie, Diamant! M S, napisz sobie diamant, jak jest oczywiście.
Dobra, e, e, zbierasz trzcinę.
Okej, zbierz, a ja zrobię... Masz. O, tak, dobra. I teraz, proszę cię,
Trzeba, trzeba zrobić farmę.
powoli, powolutku.
Źle to zrobiłeś.
Dobrze, zostaw to. Zostaw, dobrze jest, o człowieku. Proszę cię. Po pierwsze tak trzeba to zrobić. Daj mi dirta jednego. O, tu trzeba zakryć. Rozwal to.
Dobra.
O, i to będzie tak. Woda.
I lawa.
Bum.
Ej, tylko ja siedzę.
To ty kop, a ja się zajmę ogarnianiem wyspy. Czyli trzeba... Ej, stwórz sobie, ja ci stworzę kamienny kilof.
Ja mam kilofa, ale...
Kamiennego?
No, ale mi się kończy.
To dlatego ci pomo-, już ci stworzyłem jeden, masz. Dobra, ja tu ogarnę, ja tu będę wyrównywać wyspę.
Ogólnie...
To jest już drugi odcinek, się rozkręcamy, już nie będzie failów, mam nadzieję.
E, ej, zrób jakąś farmę zboża, żeby mieć chleb.
Chleby, na serio.
Chleb.
No i to jest drugi odcinek, już się powoli rozkręcamy z wyspą. To jest mój drugi odcinek. Wiem, to taki trochę małe faile w moim wykonaniu, no ale to jest pierwszy odcinek, musicie zrozumieć, nie? To nie jest tak, hop, zaraz będę, kurde, Rojo T V, kurde, T-Volt. Nie wiem, dajmy tysiąc coś subskrypcji, koks, jej.
Ale by chciałoby się mieć.
Oczywiście.
Weź być miły. Zas...
Nie, nie, ja nie jestem miły.
Powiedz mi. To... To ma... A, ja mam. <laughs> A ja chciałem na ciebie zwalić.
No, widzicie, wtedy to też nie była moja wina. A nie, dobra, to już chyba będzie wyrównane dobrze. O.
I tu ma chlebek.
O. Nie, czekajcie, jeszcze wyrównam o jeden.
E, dobra. Gdzie jest lawa? Lawa się rozwali.
Nie, no nie gadaj.
Co ty żartuję? <laughs>
No, dobra, muszę gadać, bo tu już nudno się robi. Będę... Chciałem jeszcze S G nagrać, ale to był taki fail, że po prostu... Większy niż w tamtym odcinku. <laughs> Tak wam powiem, więc... Nie oceniajcie mnie źle. Zawsze to mówię, nie wiem czemu. Naprawdę, sorry, ale...
Obsydian.
Kur... Przepraszam.
Zrobię fabrykę obsydianu w przyszłym odcinku.
I'm sexy and I know it. Ludzie, ja muszę zrobić intro. Napiszcie mi w komentarzu, jakby zrobić intro fajne, na jakim programie.
Nie no, intro na razie intro nie robimy chyba.
Ale ja sobie bym chciał zrobić na przykład już w dziesiątym odcinku mieć intro. Dobra, powiedzcie, czy w komentarzu najważniejsze jest wasze, y, ten.
A my też.
Wasze komentarze, ponieważ muszę wiedzieć, czy ta seria ma ciąg dalszy, czy się będzie rozwijać.
A wiecie, ludzie, mam pytanie. Najlepsze teraz. Takie pytanie. Czy byście... Mam pomysł. Zrobimy konkurs. Kto najlep- zrobi dla nas najlepsze intro?
Właśnie, kto zrobi intro? Zrobię konkurs i intro i mamy własnego serwa w pracy.
Dla...
I dam, i damy mu...
Dam...
Za-, będziemy z nim nagrywać oraz na serwie damy mu V I P, super V I P-a na trzydzieści dni, ale za intro, więc proszę was, przysyłajcie, bo
A jeżeli będziecie... Ale ciekawe dla nas obu, jeżeli dla nas obu się trafią fajne, takie ciekawe, bardzo byśmy...
właśnie, bo intro to jest jednak rzecz święta, jak to wiecie sami. Proszę, dawajcie subskrypcję, bo to popiera mnie do dalszego działania w naszym minecraftowym świecie. Tak.
Nas, mnie też.
Ja ciebie to w dupie. No. <laughs> No i tak to będziemy grać. Nie wiem, jakby to... <laughs> Czekajcie, muszę to ogarnąć. Muszę to teraz... Tak.
Nie no, by trzeba mod... mod...
O.
Nie no.
Było tak.
Mod grindera zrobić.
Spokojnie, człowieku, to jest drugi odcinek.
No i co?
Jasne.
Trzeba się rozbudowywać. Później zrobię tak, że, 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 że się nie pozbierasz. Tak jak kiedyś bym oszalał na, na punkcie enchanta.
Boże, to były czasy.
Normalnie miałam wszystko diamentowe, wszystko.
Ta, aż cię zrzuciłem z wyspy, tak.
No, no i straciłem normalnie wszystko Protection cztery, łuk, łuk e,
Kto by to liczył? Protection cztery, ble, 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 ble.
i dwa koksy, które zbierałem przez całą serię.
Tak, tylko ty nie nagrywałeś jej, człowieku.
Też. <laughs>
Co za <laughs> łom. Przepraszam za niego. Co złego to nie ja, tylko on.
No kaj jest to jedzenie? Ja potrzebuję tu jedzenie, a bo jestem
Człowieku, wyrażaj się po ludzku, co? Bo wątpię, że... Znaczy nie, jak chcecie, to będziemy mówić po śląsku, bo my to jednak jesteśmy, no...
Ślązoki.
No.
<laughs>
Śląsk, Śląsk górą, Wielkopolska górą, Pomorze górą.
Ma, Mazowsze, Mazowsze. Ale nie obrażam wszystkich, co mieszkają w Mazowszu.
Właśnie nie, Mazowsze jest najlepsze, stary. Ja miałem takiego koksowatego kolesia z Mazowsza mieszkał.
Nie, nie no.
Kurde, Przemyślu, to jest Mazowsze Przemyśl.
Nie.
Taki był koks. Gabrysiol, pamiętasz?
Aha, i...
Jakbyś Gabrysiol to oglądał, pamiętaj. Bóg z tobą, stary. <laughs>
A B.
Ave Cezar, stary.
Ojej, mam pierwszy stack.
Brawo, ja już właśnie dwa zużyłem.
Dziękuję ci, bo właśnie to miałeś i na mod, mob grindera.
To, to ty se rób na mob grindera, ja robię na spawna.
Właściwie gdzie jest nasze...
Tak. Mnie to obchodzi. Dużo mi powinno. Dobra, money. Mamy kasy tyle, dobra. Warp. Właśnie, przepraszam was, w tamtym odcinku miałem wam pokazać spawna. Zaraz wam pokażę. Tu jest tak, spawn, czekajcie. Spawn. Ojej, co się dzieje?
Ale to jest ten...
Spawn. Dobra, sorry.
Ja ci powiem, że, że zaraz będziemy musieli kończyć odcinek.
Wiem, zdążę. Dobra, to jest spawn. Tu na spawnie możecie się wrócić do lobby, ale myślę, nie wiem czemu, ale mam taki... O, tu właśnie, jak kupicie sobie V I P albo Super V I P, macie tu skrzynkę. Reset co pięć dni, więc to jest bardzo przydatne. Tu jest jeszcze H V I P i S H V I P, ale nie wiem, co to znaczy te H V I P. Więc na to wyjdzie. Tu macie wszystkie tak. Ja wam tu tak pokażę, wy sobie zatrzymacie.
Powiem wam tak szczerze, że większość materiałów będziemy e, zdobywali poza odcinkiem.
Tak, nie będziemy was nudzić, będzie bardziej budowania i takie coś. I jeszcze chyba zrobimy sobie może serię Creative.
Nie no.
Dobra, strefa V I P. To jest jak żółta, na przykład tu by była żółta. Strefa V I P to jest żółta sz-, y, szyba, tak? No to jak tu będzie szyba żółta, to znaczy, że to są dla V I P-a. Tu jest strefa gracza i gościa, to takie tam. Tu jest wszystko pokazane, tylko to jest dla V I P-a.
Tam Info.
Nie próbował, nie próbowałem, ale może działa bez.
Ludzie,
Dobra, sklep. Bo loża V I P wam nie pokażę. Przep- y
powoli będziemy musieli kończyć odcinek.
wiem, już jest dziewięć. Sklep wam ino pokażę, bo i to wszystko. Tu są też zadania, tu są wymieniarki i tu jest sklep. Dobra, i jeszcze szybko, szybko, szybko.
Dobra, chodź, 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 chodź.
Jeszcze nie, mamy jeszcze pięćdziesiąt sekund. Ja zawsze liczę bardzo dokładnie, ludzie, więc sorry. Ale jeszcze muszę wam pokazać zadania. Go, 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 Power Rangers.
Dobra, chodź tutaj, bo już nam zostało tylko sze- e, czterdzieści. Chodź.
No, ja też mam teraz. Dobra, i tu są zadania. W dupę, nie tu. Tam, kurde.
Ja...
Dobra, przepraszam was, nie mogę, ja, ja się trzymię bardzo czasu, jestem bardzo taki, wiecie. Dobra, ja, my kończymy odcinek, jeszcze do... Szybko, szybko, szybko.
Ludzie, e, w następnym odcinku nagramy jakieś S G.
Może. Dobra.
I oto tym sposobem się żegnamy my ze, e, z drugim odcinkiem, więc
Do widzenia, pa, pa, ludziska.
na razie.